Fragment książki pod tytułem Legenda Fioletowego Paula. Link do książki w opisie. Za chwilę przyszedł do niej Rainer. Również spojrzał na posąg, a posąg patrzył na nich. Miał znudzony wyraz twarzy. Ciekawe, kogo ten posąg przedstawia, zastanawiała się głośno dziewczyna. Zanim jednak chłopak zdążył się odezwać, coś w ścianie zaszemrało, zamamrotało, jakby kruszyły się skały i nagle kamienna twarz poruszyła się, a zaraz potem rozjaśniła, nabierając koloru skóry. I otworzył przed nimi oczy żywy człowiek. Mnie, odpowiedział na postawione pytanie, ale zrobił to takim tonem, jakby uczynił to jedynie w akcie oburzenia, że w ogóle śmiano o nim rozmawiać. Kim jesteś? Zapytała znowu zafascynowana Klara. Człowiekiem. Co tutaj robisz? Odezwał się Rainer. Żyję. Aha, a co robisz poza tym? Nic. Lubisz to? Może być. Ale nie uwielbiasz tego? Nie. To dlaczego nie poszukasz czegoś, co będziesz uwielbiać? Bo w ten sposób żyję tak, jak trzeba. A oczywistym jest, że trzeba żyć tak, jak trzeba. W tym momencie Rainer i Klara popatrzyli po sobie. A co to znaczy żyć tak, jak trzeba? No tak, jak trzeba. Czyli jak? Tak, jak trzeba. Według kogo? Według wszystkich. Ale my żyjemy inaczej. Wasze zdanie się nie liczy. Dlaczego? Bo wy nie żyjecie tak, jak trzeba.